Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Produkt X na kukurydzy. Dzisiaj robimy lustrację w trochę większym składzie i jest cały główny kierownik zamieszania tego.
Siema. Tu, tu sprawdź się.
Na prawicę! Tak, po prawicy.
Już ścieżek tu nie widać.
Ścieżek, śladów przejazdowych, ale nie, mamy tutaj, jest, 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 ale po tej wodzie, która spadła, tu wszystko ciekło.
Ale, ale ci, ale ci Wojtek porosło. My tu z Wojtkiem tak rozmawialiśmy, że ta kukurydza nie wie właśnie, co z wodą masz robić, taka jest pobudzona.
No, przyszło wody. Miejmy nadzieję, że, e, że będzie plon, bo to najważniejsze. To najważniejsze. No, myślę, że tutaj, tutaj tą kontrolę złapiemy. Możemy kopać. No oczywiście nie w, nie w ścieżce, nie w przejeździe, tylko tu z boku możemy złapać. E, nie wiem, czy kamera to oddaje. Różnica jest troszeczkę, bo tu mamy tak rzęd, międzyrzędzia nie do końca e, zakryte, a tam jak przejdziemy właśnie na pełne nawożenie i obniżone nawożenie z produktem, e, będzie to, wydaje mi się, że bardziej, e, bardziej widoczne.
No w rzędach to widać.
No w rzędach widać.
Ale ładnie masz czysto, powiem ci, że...
I słuchaj, yy, jakie, jakie rozwiązanie?
Co, co?
Za siedemdziesiąt dwa złote zabieg.
No, co, co tu robiłeś?
Mustang zero sześć i nikosulfuronu yy, zero siedemdziesiąt pięć.
No. No, czyli takie nie ten.
No kurczę, wiesz, można powiedzieć, że yy, niebudżetowe, a efekt widać, nie?
Bez... No, czuć.
Coś tu nie ma nic. Gdzieś widziałem tu kawałek.
Ty, ani, ani Nikosulfuron nie ma zero siedem tylko rejestracji?
Nie, zero, dojdzie zero siedemdziesiąt pięć, nie?
Tak?
Mhm.
A, no.
Jakieś tam pojedyncze niedobitki rzepaku, ale to, to, to nie ma.
Nie, ale to teraz to wiesz, jak ona, ona teraz jak ruszy, to to nawet nie będzie miało prawa.
Tak, to nie ma większego znaczenia.
Innego węgla czy coś.
Jedna roślinka już jest. Ja dzisiaj też z, z boku jak scenarzysta normalnie, Spielberg.
E, tu padel wchodzi jak złoto.
Tu można kopać, o!
<clears throat> Z roboty jestem zwolniony dzisiaj.
Ale to faktycznie można sobie tak porównać tamtą tą stronę, jak te ścieżki międzyrzędzia są zakryte.
Pierwszą mamy, teraz drugą.
Podnieś.
Czy bardziej, czy mniej.
No korzeni jeszcze jest mnóstwo, ale i tak ile jeszcze tracimy, nie? Bo nie jesteśmy w stanie wszystkiego na sto procent wyrwać. Tu jeszcze jest, no, bardzo dużo.
Weź obok jakąś jeszcze jedną ten. Zobaczymy.
Jedno kopie, a reszta się miesza.
Nie? To jest robota, jak u nas w Polsce.
Tu chyba dwie kosi.
No ta się pięknie wykopała.
A tutaj jest urwane.
Teraz idziemy pobrać próbę z pełnym nawożeniem plus produkt. Tam był zastos- tam nie było zastosowania produktu. Tutaj właśnie e, idziemy, gdzie był przy pełnym nawożeniu, a przyjdziemy w prawo i tam mamy już nawożenie obniżone. Zobaczymy, jak, jak to wszystko się będzie miało do, e, do wyników. Na razie poszukiwania wiaderek w tle. O, chyba są. <laughs> Chyba są.
Jeszcze kawałek? Gospodarz podlał, żebyś nie lekko.
Tak jest. Ostatnia próba z nawożeniem obniżonym. I myślę, że tutaj wyniki powinny być podobne. Pokrój roślin praktycznie na tym samym poziomie. Kierownicze życie to jest bajka. Co chcieć więcej? Widać, gdzie mamy zróżnicowanie gleby. Właśnie tu, gdzie jest gliniasta, mamy takie zaniżenie roślin. Wschody były inne, ale ogólnie to wszystko nam pasuje i wygląda, wygląda obiecująco. Po systemie korzeniowym jest ok. Tu już od innej roślinki mamy, zobaczcie, jak to wygląda. Pięknie.
A to stoi.
I pobieramy po pięć, po pięć roślin yy, z każdego rozwiązania.
Idę się pochacha.
Fajnego? A co to fajnego może być? Wynik lustracji. Fajny na pewno.
Nie, ja wiem, o co ci chodzi.
Bo jest wiele fajnych rzeczy, no zależy o jakich rzeczach rozmawiamy.
Żeby jego, jego wyobraźnię pobudzić.
A, wyobraźnia, no to może zacząć działać.
Kolega Mateusz widział brodawki pod powiększeniem, brodawki grochu.
A ty też pokażesz.
No to.
A to co, co ci się tak, Wojtek, tu odcięło?
No co się odcięło?
No.
Brak produktu. A za tobą produkt już jest.
Ale, ale nie wiem, jak, czego to jest kwestia, ale to pięknie widać. Tutaj to jest...
No słuchaj, zostało mi z tamtego pola, ponieważ tam było na, o, na pewien areał przeznaczone to. No i zostało mi, tu przejechałem dosłownie dwa pełne e, przejazdy. E, Tu mam ścieżkę zrobioną od drogi, a później przejeżdżam dalej, dalej i kolejne wiadomo ścieżki.
Tu, tu to jest mega.
I tu nie jechałem, nie jechałem właśnie od drogi, zostawiłem, no jest, no widać, widać różnicę gołym okiem, jest po prostu odcięcie. I, i postanowiliśmy też próbę pobrać stąd, tak żeby yy, no sprawdzić dla, dla własnej, dla własnej yy, ciekawości, tak? Bo tu mamy też tylko pełne nawożenie. Na całym polu jest pełne nawożenie, ja tutaj nic nie obcinałem z nawożenia. Tam mamy zrobione tak, jak miało być, czyli kontrola na pełnym, yy, bez produktu, yy, z produktem na pełnym i z obniżonym z produktem. A tutaj mamy tylko i wyłącznie pełne nawożenie, z tym, że tu jest jeden przejazd bez. Mamy bodajże dwa, dwa przejazdy, tak, raz, dwa, dwa przejazdy z produktem i no i dalej już nie. I to, to samo jest, no, no pokrój, pokrój roślin, no samo, samo mówi to za siebie, no. Grzesiu aż poszedł, bo nie wierzy, myśli, że tam jest coś kombinowane, a to jest od początku do końca nieprzejechane, tak jak widzicie. No niestety kamera moja nie oddaje tego, ale musicie mi uwierzyć na słowo. Zobaczcie, liść tutaj do spodenek, a tu przejdziemy na pełne tutaj. Także tu pobieramy też, też próbę, w sumie dla, dla mojej czystej ciekawości. Wjeżdżamy teraz na groch, na próby. Mam nadzieję, że widać, ale jak nie widać, to musicie uwierzyć. Tutaj mamy nasiona zaszczepione, a tu już właśnie, gdzie będziemy próbę pobierali, e, nasiona zaszczepione się skończyły i mamy, że tak powiem, gołe nasiona, ale najbardziej, najbardziej widać to na poprzeczniaku. Tu jest taki jaśniejszy kolor, zobaczcie.
Tu jest tak jaśniej, a tu już widać, widać, że jest, że jest nawet inny kolor. Inny kolor roślin. I jeszcze tutaj tak dosyć intensywnie kwitnie. No i cóż, teoretycznie jedno piętro to jedna tona, czyli mamy tak, jedną tonę, drugą tonę, powiedzmy, że trzecia się robi. No, optymistycznie cztery, może będzie z plusem, ale to czas oczywiście pokaże. Ale co najważniejsze, jak wam, jak mi się uda, bo przed chwilą wytrzepałem, mamy oczywiście co? Pełną mszycy. Tutaj musimy robić zabieg i one siedzą właśnie tutaj w tych kącikach. Tylko naprawdę muszę, muszę ją znaleźć, chociaż no jeszcze przez chwilę z kilku roślin wytrzepałem. O, już wytrzepałem, widzicie? Jedna. Ale jest, ale jest mszycy, także tutaj zabieg będziemy wykonywali, no, dwa w jednym, czyli, czyli robimy yy, ochronę Amistarem i na pewno, na pewno wjedziemy też czymś na chwasty. Czym? No nie mamy nic innego jak acetamipryd plus pewnie jakiś perytroid. Dobra, idziemy kopać. Tutaj mamy oczywiście kontrolę, nie? Tutaj mamy kontrolę. Zresztą to chyba nie trzeba, nie trzeba mówić, bo widać, widać gołym okiem. No zobaczymy, czy będzie też tak lekko się kopało jak, jak w
O tu, kopiemy ten rządek.
ten rządek.
Ten rządek.
Jak w kukurydzy.
Tu. A co to za robak?
To jest robak zrobaczniały. Właśnie nie wiem. Dochodziliśmy do tego i nie doszliśmy. Wydaje mi się, na, bym powiedział osiemdziesiąt procent, że to jest strąkowiec, ale mogę się mylić.
O ten rządek. Ten.
No. Groch. Groch i ziemia. Robi różnicę.
Fajne.
Trzeba będzie poskakać na szpadlu.
Skocz mu na barana, będzie mu większy ten nacisk. Nie, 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 z drugiej strony.
I teraz z drugiej strony.
Na siłę jakbyś wziął, to byś wyrwał korzenie.
Nie, tak chcę poluzować.
Ale nie, w tą stronę patrz, o tu musisz, bo przesunąłeś się w tą stronę za mocno. Widzisz, tutaj kopałeś szpadlem.
Mm. Kobieta nawet za szpadel złapie i powie, jak kopać chłopu. No ale no. Taka natura. Czy ja się mylę, czy nie?
Absolutnie.
I proszę. Nasiona zaszczepione, ale tu trzeba poczekać troszeczkę, bo to nie jest taka hop-siup sprawa. Prawda? O, tu jest ziemia. To nie kukurydza. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Groszek wyjdzie.
Ile jesteśmy w linii prostej? Myślę, że jakieś trzysta metrów przez las i już mamy całkiem, całkiem inną glebę. No ale no groch siejemy na tych, na tych dobrych stanowiskach. Kto to wypłucze? <laughs> I tyle deszczu dostał. I tyle deszczu dostał.
Może to weźmy.
Mhm.
No myślę, że to całą kupę od razu weźmiemy do ziemi.
Tak. Trzy rośliny mamy.
O.
Co tu jeszcze?
Jeszcze możemy przejść kawałeczek dalej. Kurczę, to aż żal chodzić normalnie po tym grochu. Serce boli. Ale z drugiej strony się raduje na taki...
Panie.
Wstanie, no pewnie, że wstanie. Do żniw jeszcze wstanie.
Oj, jest kop. Kop.
Kopiemy. Proszę bardzo. Na, na życzenie.
Tylko takim ładnym zepsuła. Zgniotło biedne.
O, kurwa.
Zepsuła się, tak?
No tu będzie ciężko go rozplątać. Już jest poplątany, my ruszamy, on się rusza tam. No ale musimy jakoś sobie z tym poradzić. No i zaczynamy już przyjemniejsze zabiegi wykonywać. To mamy kontrolę?
Jedynka.
Tak jest.
Co to jest? Najwięksi szamanowie nawet nie wiedzą.
<laughs> Co to jest? Tutaj już będziemy groch w taczce namaczać, bo tu jest beton, nie ziemia. Tu jest beton. No trochę czasu nam zajmie, zanim my to wszystko tutaj ładnie powypłukujemy. Trochę czasu nam to zajmie, no ale cóż. Najważniejsze, że robota na siedząco już jest i nie trzeba kopać. Płukanie kukurydzy mamy już zakończone. Kontrola na pełnym nawożeniu. Pełne nawożenie plus produkt. I tu mamy obniżone nawożenie plus produkt. No, na chwilę obecną yy, powiem tak, no może w systemie korzeniowym widać różnicę. W pokroju roślin między pełnym a obniż- odwrotnie, między obniżonym a pełnym chyba nie widzę. No kontrola trochę się różni, może nie tyle co pokrojem rośliny, ale jest troszkę jaśniejsza. Mimo że to jest pełne nawożenie, ale bez produktu.
Groch się jeszcze oczywiście moczy. Tu już wstępne płukanie było. Tutaj też. Zaraz zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało na papierze. Tu na załączonym obrazku mamy, mamy kontrolę.
O, przebieg w samochodzie.
Zobaczcie, tak to wygląda. Tutaj tak te korzenie rośliny. No powiem Wam szczerze, że poza barwą oczywiście korzenie będziemy ważyć, bo na chwilę obecną tylko, tylko to, co widać. No i tutaj wybarwienie jest bardziej intensywne w kukurydzy. Yy, tutaj mamy pełne nawożenie z produktem. Także no, widać zwiększoną masę korzeni, szczególnie tych, tych drobnych przybyszowych. I za chwilę jeszcze porównamy do tego nawożenie, <laughs> nawożenie obniżone z produktem.
Jeszcze jedno pole.
No i kolejną odmianę, którą, która jest tutaj. No i tutaj mamy no widoczne wszystko gołym okiem, szczególnie pokrój rośliny. Ta jest dużo wyższa. No na polu było odcięcie. <clears throat> Grzesiu wołał zmęczony, bo się tyle napłukał normalnie, że...
Mnie się to podobało. No, no. Nie, no nie.
<laughs> Ale najbardziej mu się podobało na tym polu. Dlatego no nie mogłem mu odmówić.
Najbardziej mi się podobało.
Mówiłem, bierzemy.
Bo, bo mówię, nie trzeba było kopać w ogóle, tylko spojrzeć i jest dobrze.
I rwiemy, nie? Nie trzeba było kopać. No ale, ale wykopaliśmy. Dobra. A tak prezentuje nam się groch. Widać w pokroju roślin, że na produkcie są wyższe. I tu przy kontroli to, co podobno i u Mateusza, czyli fuzaryjna zgorzel, tak? Dobrze mówię? Dobrze mówię.
Fuzaryjna zgorzel i więdnięcie.
I więdnięcie. No tak. Jeszcze dołożył Grzesiu od siebie.
Jeszcze z...
Eee, przy produkcie tego nie ma. Eee, I tak teoretycznie no nie wiadomo, jak się do tego odnieść.
Bo są bardziej wybarwione.
Ba, są bardziej wybarwione, a tutaj no widać, że te już pierwsze liście dolne zaczynają zamierać. No ale korzeń jest zdrowy i nie ma tutaj żadnych przebarwień, tak jak, tak jak na kontroli.
Dziwne to mega.
No jest
Wszystkie, wszystkie rośliny z kontroli bardzo, no to samo jest.
no zbliżone, nie? Każda jedna jest porażona.
Każda jedna, każda jedna ma jakiś ten, jakieś porażenie.
No i tutaj najważniejszy teraz będzie, będzie plon. On będzie decydował, no bo tak jak mówię, stronki już są zawiązywane, dwa piętra są, jeszcze e, trzecie już też i jeszcze powiedzmy, że czwarte kwitnie.
No, najważniejszy jest ostateczny wynik.
Tak?
I tu już mamy ostatnie porównanie, jeżeli chodzi o kukurydzę, czyli nie ostatnie, a jeszcze odmiana.
Tak nie ostatnie.
Dobra, okej, okej, przepraszam. Widzisz, dobrze, że, dobrze, że on czuwa. To jednak na coś się dzisiaj przydał. Czyli przedostatnia <laughs> nasza, yy, nasza kontrola, czyli tu kontrolujemy pełne nawożenie bez produktu i tu mamy obniżone nawożenie o trzydzieści procent, żeby to było ważne i istotne, o trzydzieści procent z produktem.
Ale fajne to jest y, od razu widoczne, że to obniżone nawożenie zawsze gdzieś tam jakoś tak fajnie reagują te rośliny. Jak mają obniżone nawożenie, nawet lepiej niż przy pełnym.
No, no, musielibyśmy dosłownie rozłożyć też te pełne, ale no, patrząc na razie pod tym względem, to po co przepłacać? Powiem krótko. No i na sam koniec, na zakończenie dzisiejszych ilustracji, yy, właśnie to, co było na drugiej odmianie, <clears throat> czyli no, różnica po prostu widoczna gołym okiem, chociażby w pokroju roślin. Korzenie, myślę, że tutaj też mamy, zobaczcie, dużą większą, dużą, dużo większą masę tych drobnych korzeni.
dziewięć sześćdziesiąt.
Tu, tu, tu. Tutaj oczywiście tego tak nie widać. Są te duże, grube korzenie, ale tych małych włośnikowych jest, jest no, widać to gołym okiem, że jest ich mniej. No a jeżeli chodzi o wysokość i wigor roślin, no to sami widzicie na załączonym obrazku. To jest, to jest widoczne. Tutaj wysokość mamy, zobaczcie, na poziomie osiemdziesiąt, no dziewięćdziesiąt.
Ostatnią ci kontiolę podałam. Ostatnią ci podałam kontiolę.
Tutaj mamy, jak wyprostujemy liść, metr dwadzieścia.
Obcinałaś? To to musi być kontiola, bo jak ty jak obcinałaś, to ja ci podałam, tutaj położyłam.
Zobaczcie. Tu jest sto dwadzieścia, tu jest sto dziesięć, tu jest sto dwadzieścia.
No, no to to jest kontiola, tak.
No.
To jeszcze nie obcięłaś.
Czemu ta odmiana tak zareagowała? Nie wiem, ale efekt jest widoczny gołym okiem.
Yy, ty obcinałaś, jak ja ci coś podałam.